Dzień dobry, z tej strony Kosix. Dzisiaj nagrywam trzeci odcinek z Toy Tycoon. No i wcześniej miałem takie nieudane próby z nagrywaniem. I zrobiliśmy tutaj ściany. No ale teraz w tym materiale spróbujmy skończyć to piętro do końca. Można powiedzieć, że po prostu sam to zrobiłem i tyle. Tutaj może do kogoś wejdziemy do bazy i zaatakujemy. Dzień dobry panu. Pan tak miałem ników nie pokazywać. Już sobie trochę zapominam. Ale pan będzie miał więcej znaj. O, ten pan też. O nie, będzie kradł itemy. Złodziej. No nie no. Dobrze. Pan będzie miał dużo znaj. Ale chociaż padł. Więc musimy skończyć to piętro, bo nam będą wchodzić. No ale na razie musimy czekać. Czyli chyba oby. Jak zawsze. No i Kosik przegrywa. Hop, hop, wiedziałem. Jak zawsze, no. Mówiłem. Odcinek chyba 5 albo 10-minutowy. Ostatnio, no jak na tej nieudanej próbie robiłem, to 6 minut trwał. To chyba... No ten też. Takim czymś padłem. No takim czymś. O, panowie, ci tutaj będą mieli dużo znaj. No przynajmniej ci... Może ktoś, kto ogląda, to zaprosi tych ludzi, których niki tutaj widać. Ale żeby nie było, że promuję konta. Bo żadnych kont nie promuję. Po prostu ja nie kupuję prywatnych serwerów, bo Robuxów nie mam.
Więc skaczemy kolejny raz. Musimy zdobyć tą kaskę. Hop. Hop. Poczekam, aż to zniknie. O! No nie! Może wniosę skrzyneczkę. Trochę kaski dostanę. Darmowa kasa. Niczym w Monopoly Junior. Czy tam jakieś tam... No, po prostu w Monopoly. Wredna kasa. No, nowe Monopoly to... Ja tam nie wiem, jakoś przez lupę się patrzy, tam coś. O, już kolejny raz parkura robię. No nie! Czemu, za co i dlaczego? Czemu, za co i dlaczego? To jest jakiś chyba scam. Raz chyba nam się udało w pierwszym odcinku przejść, albo w drugim. Nie, w drugim nam się nie udało. Ale w pierwszym nam się chyba raz udało przejść. Nie wiem, ale to będzie odcinek tak samo jak drugi, w większości poświęcony na skakaniu w obby. Ale tym razem będzie, aby zdobyć to piętro do końca. Dobrze? Jest! Jeszcze trochę. Jest! Dobrze! Dobrze! Tak! Dobrze. No nie, typ złodziej znowu. Nie, bombę! Okej. Hehehe. Włosy mi tak jakby zabrało. <laughs> Okej. Ja tam nie wiem, o co chodzi. Fear and floor. Ale nie ma tutaj... Mam pomysł. A może tam dojdziemy z... Nie, znowu ten typ.
Nie tym razem. Nie za bombą. No nie, po co ja to kupiłem? Co za złodziej. Dobry złodzieju. No złodziej. No poszli. Dobrze. Wreszcie. O, na całe szczęście już poszli. Dobra, teraz dostajemy więcej kaski, a on tej więcej spada z góry. Ja nie wiem, już 8 minut trwa film, więc ja już chyba będę kończył. Żegna się z wami Łysy Kosix. Pa, pa. Ła! O! A to jeszcze może nie pożegnanie. O! Włączamy szybko, żebym stąd zniknął i nie zabrał mi. Pa, pa! Żegna się z wami Kosix. Łysy Kosix.